Jak chcecie, to sobie możecie posłuchać, co ten frajerek wyrabia. I jeden z sąsiadów to po prostu mnie już tak denerwuje, że w okolicy tak głośną muzykę puścił, że na całe osiedle słychać. To już po prostu jest, wiecie co, wielka cholerna kpina i dziadostwo i tyle. Ja wiem, że mam z takimi gnomami konflikt jak on i to się skończy. Trzeba to skończyć jak najszybciej, ten konflikt. W domu to na szczęście jest wytłumiona muzyka, ale na dworze to tak słychać głośno, że masakra. Kawał gnoma, mordercy uszów i tego wszystkiego. <laughs>